Drodzy internauci, drodzy rolnicy, dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o tym, dlaczego sosna, tak sosna, a nie krowa, jest gorsza od węgla. Ale zacznijmy od pryszczycy. Jeszcze nic nie jest przesądzone, ale jeśli Niemcom nie uda się zapanować nad ogniskiem pryszczycy pod Berlinem, to będzie źle, po prostu źle. Pryszczyca jest uniwersalna. Chorują na nią wszystkie parzystokopytne, a więc i krowy, i owce, i kozy, i świnie. I inaczej niż ASF jest także zaraźliwa dla ludzi, choć my przechodzimy na szczęście ją zazwyczaj bardzo łagodnie. Jak na razie w Niemczech w związku z pryszczycą panuje panika. Nawet gabinety weterynaryjne przestają przyjmować małe parzystokopytne i napełniają niecki przed drzwiami środkami dezynfekcyjnymi. A w Niemczech, warto to dodać, kuska lub owieczka na trawniku przed domem rodziny nie mającej absolutnie nic wspólnego z rolnictwem nie należy do rzadkości. Pryszczycy nie było u naszego zachodniego sąsiada od 1988 roku, więc raczej niemożliwe jest, aby wirus gdzieś się przyczaił i przechował. Ktoś musiał go z udziałem świadomości lub bez niej przywieźć. Tak się składa, że ognisko pryszczycy znajduje się około 20 km od lotniska Berlin-Brandenburg, a serotyp O wirusa, który tam znaleziono, występuje na Bliskim Wschodzie. Tym razem więc nie była to przysłowiowa białoruska łada z dwoma dzikami w bagażniku, bo tyle się zmieściło, jak żartowaliśmy w 2014 roku, kiedy u nas pojawił się ASF. Jednak w tych czasach poważnie trzeba brać pod uwagę także i takie scenariusze, czyli ingerencję obcego, wrogiego państwa. Ale wróćmy do lotniska. Dziennie do Berlina z Turcji, z Bliskiego Wschodu przylatuje po kilkanaście samolotów. Oczywiście znacznie większe prawdopodobieństwo wystąpienia pryszczycy, przynajmniej teoretycznie, jest choćby w pobliżu Frankfurtu nad Menem, bo przylatuje tam znacznie więcej samolotów ze wszystkich kontynentów, ale na tych innych kontynentach dominują inne serotypy wirusa. Na zakończenie tematu pryszczycy dodam tylko, że ostatnia duża epidemia tej choroby wybuchła w Wielkiej Brytanii na początku 2001 roku. Spowodowała ona straty o wartości 8 miliardów funtów. Wówczas było to niemal 48 miliardów złotych, bo funt kosztował 5,90, a nie 5 złotych jak teraz. Władze poddały wówczas ubojowi ponad 6 milionów zwierząt, z tego około 4 miliony sztuk bydła. I w czasie tej epidemii odnotowano ponad 2000 ognisk choroby. W 2001 roku produkcja mleka w Wielkiej Brytanii spadła o 30%, z 14 do 10 miliardów litrów. Zagrożenie powodowane przez pryszczycę jest więc nieporównywalnie większe niż w przypadku ASF, bo też ten wirus rozprzestrzenia się znacznie szybciej. Podsumowując, oprócz wspomnianego już afrykańskiego pomoru, mamy też chorobę niebieskiego języka i ognisko pryszczycy 80 km od naszej granicy.
Wiadomo też, że zwierzęta zostały zakażone w okolicach świąt Bożego Narodzenia, a komunikat o wykryciu ogniska pojawił się 10 stycznia. Wirus więc przez 2 tygodnie znajdował się poza jakąkolwiek kontrolą. No, miejmy nadzieję, że nie wymknął się gdzieś dalej. Choć Wielka Brytania jest wyspą, to i tak w 2001 roku wirus trafił do Holandii. Nas od Niemiec oddziela tylko Odra, a nie kanał La Manche, w najwęższym miejscu mający 36 km szerokości. W ubiegłym tygodniu były też ciekawe, żeby nie powiedzieć krzepiące wiadomości. W jednym z renomowanych, to trudne słowo, czasopism naukowych Nature Geoscience napisano, że zalesianie przyspiesza zmiany klimatu. Po pierwsze, jakie są przyczyny? Po pierwsze, zimne obszary Ziemi, pokryte przez większą część roku śniegiem, odbijają więcej światła słonecznego niż lasy. A światło odbite nie rozgrzewa Ziemi. Ale jest i drugi mechanizm. Jednym z efektów mikoryzy między korzeniami drzew a organizmami glebowymi, grzybami, jest zwiększona emisja gazów cieplarnianych. My z tej mikoryzy korzystamy każdej jesieni, zbierając grzyby żyjące w symbiozie z korzeniami drzew w naszych lasach. Okazuje się, że zasadniczo najlepsze dla klimatu byłoby sadzenie dorosłych drzew, które wiążą więcej CO2 z atmosfery niż uwalniają w glebie, tylko skąd wziąć te dorosłe drzewa? Kiedyś w internecie widziałem, spotkałem się z takim tytułem Krowa gorsza od węgla. Dziś powinien on więc brzmieć Sosna gorsza od węgla. I co na to działacze z organizacji takich jak Ostatnie Pokolenie, którzy tak gorliwie przyklejają się do ulic w Warszawie, protestując przeciw opieszałości w walce z globalnym ociepleniem? Bo też oni mają być tym ostatnim pokoleniem, które będzie żyło na ziemi. Może powinni się ci działacze przyklejać do sadzarek leśnych, do sadzenia sosen, żeby powstrzymać katastrofę. Żarty żartami, ale to pokazuje góry absurdów, które narosły wokół zmiany klimatu oraz jest dowodem na to, że czym jak czym, ale dotychczas stosowanymi metodami stężenie dwutlenku węgla w atmosferze trudno będzie obniżyć. Na chwilę chciałem też wrócić do tematu sprzed tygodnia, czyli wojny handlowej, którą Ameryka może wypowiedzieć Europie. Irlandzka Rada Żywnościowa podsumowała 2024 rok w tamtejszym mleczarstwie. Wynika z tego podsumowania, że jego główną siłą napędową był drogi tłuszcz i eksport właśnie do Stanów Zjednoczonych, który osiągnął wartość ponad 800 milionów euro. Jeśli USA rzeczywiście zaczną wojnę celną z Europą, to irlandzkie masło pozostanie w Europie, co raczej nie przyczyni się do wzrostu jego cen.